O kurna! Dobra, nie widzieliście tego. Yo, siemanko, z tej strony Mały alien. Ze mną jest zjarany.
I Noxy, witam. <laughs> Zjarany Noxy, raz, dwa, trzy. Witamy was w Rainbow Friends. Pierwszy odcinek z Roblox. <laughs> Jezu, postacie tu Parkinsona ma.
Dobra. To
Witamy was w pierwszym odcinku z nowej gry jak Roblox, która ma dużo milionów, pewnie każdy z was wie i zagramy w Rainbow Friends, tęczowi przyjaciele LGBT, no znaczy co?
Chodź.
Więc tak, dzisiejszy... Nie, okej. W dzisiejszym odcinku wiecie, jak ktoś nie wie, to zapraszamy do Mondara, są obejście. Dobra, wchodzę do busu pełnego.
Tak.
Pamiętajcie, dziękujemy za pod ostatnim odcinkiem z Arku, chociaż było bez Noxiego, to dużo się wybił, bardzo się wybił.
Na szczęście.
Tak, bardzo się wybił, dużo wyświetleń, dziękujemy wam za wszystkie te wsparcie.
Znaczy,
I jak jest teraz Noxy, to na odcinku będzie głośno i będzie coś mówione, a nie jak to, o. Wybieramy się na wycieczkę, a nie jak to zawsze u małego aliena było, że czasami taka grobowa cisza.
u mnie jest kulturka.
Chapter 1.
O nie, czekaj, bo ja nie wiem, czy to...
Loek.
Nie, dobra, jest dobrze. Ładowanie. No, nie wiem w ogóle, w jaki sposób ten <clears throat> filmik się tak wybił, że
Ty wiesz, co jest Alan najśmieszniejsze, znaczy, że ja dalej w Forzie jestem.
w jeden... Skip.
Czekaj, wychodzę z nim.
Oczekiwanie na innych graczy.
Gotowe.
Nie wiem, czy powinienem to skipować.
Zaczynamy grę. Nie, tylko słuchajcie, musiałem wyjść z Forzy. Wow, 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 jak głośno, matko. Ale pięknie, ale...
Piękny świat!
Jest.
Co jest? Coś, no, co mu się stało?
Ja jestem w razie czego, tylko do mnie pewny osobnik płci męskiej zadzwonił.
To mógł być. O, ale leżysz.
O Boże!
Ej, co? Co?
Cysa.
Omen mnie porwał.
Agi Jet. Well. Co ty?
<laughs> Ja nie wiem, o co w tej grze chodzi. W sensie trochę coś tam widziałem. Mojego ulubionego youtubera.
Wiem.
Gratisa.
Pierwsza gra to zbieranie takich klocuszków, ale najpierw druga gra musimy... Mój blok się przewróciły. Wy musicie je tak odłożyć, jak były.
Tak, Ksawery wam...
Powodzenia.
Ksawery Lektor. Znaczy Bad Boy Lektor. Klocuszki.
Dobra, speedrunujemy. Tu nie wchodź w te balony.
Klocuszki.
Przeskocz to.
Jakie balony?
Mam jednego klocuszka.
Ja też mam jednego.
Lecimy.
Tup, tup. Aha, tu już jest do schowania się.
<laughs> Stoję na paluszkach. <laughs> Wychodzi też trochę tak strasznie się czuję.
Ej, bo ja słyszałem go. Chyba. Dobra, nieważne, idę tu.
Nie, tutaj nie. Ej, gdzie ja jestem?
Wygrywam tą grę.
O, ile mam klocuszków? 6. O.
O, kolejny.
Piękny świat. Ty, a tu coś pik, pik mogę?
Ej, tu już mam 4, ale prawa autorskie, proszę się uspokoić. Pierwszy przyjaciel Blue, 1991.
Ej.
Szkicowe książki, co tu pisze? Oryginalne szkicowniki używane do tworzenia projektów postaci w kreskówkowym programie telewizyjnym Rainbow Friends.
A! Goni mnie!
No i dobra, niech cię O, kolejny klocuszek.
Ej, bo jest problem.
Kolejny jest.
To jest ściana.
Mam wszystkie klocuszki. Jezu, jaki ty...
Dobra.
Jezu, jaki patus jesteś.
Ale nie zginąłem, nie zginąłem.
Ja mam 8 klocuszków, a ty ile?
Ja 6.
O, to odłożyłem, chodź do mnie.
Czekaj, bo ja tu patrzę, gdzie ja nie byłem. O, tu jest. 7. A tu byłem? Nawet nie wiem. To chyba nie byłem, ale ciemno.
Piękny świat.
Jezus, bo moi widzowie pewnie nic nie będą widzieć. <laughs>
Goni mnie. Do szafki.
Ej, jest to! Goni mnie! Ale ciebie kto goni?
Też niebieski.
Dwóch jest?
Tak, się rozmnażają to.
Aha. <laughs>
Chodź tu do szafki.
Ja nie wiem, gdzie ja idę. Z buta wjeżdżam. O, klocuszki.
Czekaj.
Jezus.
O, idę w kartonie.
<laughs> Piękny świat.
<laughs> Przemierzam w kartoniku.
You only saw it me down?
Nagle to... Ej, chodź tu do mnie.
Czekaj. Ja jestem w jakichś zamkach. Hagiego Łagiego.
Zrałem. On tu był.
Tu jest jakiś metalowe.
A może to była makieta?
Oj!
Nie.
Ej, nie jak schowam się do kartonu, to on mnie nie zauważy?
Musisz się schować przed tym, jak cię zobaczy, bo jak cię zobaczy, to karton ci już nie pomoże. Cię w niego wyciągnie.
Dobra, czekaj. Dobra, podskoczył i uciekł.
Gdzie jesteś?
Na kucaka. Nie wiem, w jakimś zameczkowym świecie.
Chodź się spotkamy tu przy klocuszkach.
Czekaj, no. <laughs> Dobra.
Witalaj! On przy klocuszkach się kampi.
O. Ja mam 3.
Byłem w kartonie.
Jestem przy jakichś narzędziach jestem.
Chodź tu,
O, jakiś kurde świat rolników. No escape. No escape from Huggy Wuggy.
Jezu, widzowie, jak ja się boję, ja nie mogę grać w horrory, ja wtedy sram ze strachu. Tu mnie jakiś niebieski zgredek, kurde, goni.
Zgredek dostał skarpetę.
A!
O nie, on tu gdzieś jest.
Bije, że.
O, klocuszki tu są. Do oddania. Pyk. Jeszcze 4. Jezus, gdzie one mogą być? Szukaj klocuszków. A nie się odpitalasz.
Hał, hał.
O!
O kurde, wiem, co tu będzie.
Mam! Mam raz, mam dwa. A ty? Ile masz?
Na razie zero.
Ja pierdzie. To ja mam dwa.
No co, ja się tu przed nim chowam.
Ej, słyszałem gdzieś jak drzwi otworzyłeś. Piękny świat. Z buta wjeżdżam. A! Złamałem nogę. Się czołgam. O! Dwa ostatnie klocki mam. Gdzie ty chodzisz? Idź teraz do klocuszków. Co ci się dzieje?
Parkinsona wale.
Chodź do klocuszków.
Olanek, ratuj mnie! Ratuj mnie, niebieski mnie goni!
Do klocuszków idź!
Idę. Jestem w klocuszkach.
Ja nie wiem, gdzie są klocuszki. Kamp się tam gdzieś. <laughs> Ja nie wiem, gdzie są klocuszki. O kurna. Bo niebieski tu się... Dobra, z buta. Do jakiegoś teatru idę. Nie wiem, czy dobrze idę. O, jestem przy klocuszkach. Gdzie jesteś?
Kamp.
O!
Co?
O.
Jest. Dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że Blue nie sprawi wam kłopotów. Wcale, ani prawie serce nie wybuchło. Mam zawał.
O nie, zielony.
Kto to jest? Kto to jest? Dobra, nie wiem. <laughs> Ale morda piękna. Jak skóra, <laughs> co jest?
<laughs>
A zielony cię lubi tak wsysać.
Get some rest. You need, potrzebujesz tego na...
Odpocznij trochę, potrzebujesz tego na jutro.
Co jest?
Ja mam piękny nick.
Gówniany. Znaczy piękny. Piękny świat. Przemierzam.
Łóżeczko! Idę się przespać.
O, ja idę do różowego.
<laughs> Ej, pa.
<laughs>
Night 2.
Co to była za trąbka?
Wygląda na to, że zielony się obudził.
Wygląda na to, że Green się obudził.
Myślę, że nie wiem. Myślę, że nie wie, że tam jest. Nie musisz się o niego martwić, jest ślepy.
Jak ty? <laughs> Znaczy...
Jak może cię złapać, skoro cię nie widzi? Chyba że do... Rada, zielonego nie można złapać. Można go, znaczy... Może cię złapać, tylko musisz do niego wystarczająco blisko podejść.
Psia karma teraz. Jezu, znowu coś jeszcze dzwoni.
Ej, daj czemu na święta.
Czekaj, da się tu HUD wyłączyć taktycznie, bo chcę screena zrobić. Full screen, graphics mode, report, record, kamera.
Stój, idę do ciebie.
Nie wiem jakie tu.
A słyszysz mnie?
Ta.
Ja mam 4.
Ja mam jeden.
Idziemy, tam już jest nie. Chodź tu, chodź.
Jak tu nic nie ma?
Chodź tu.
Nie, ja uciekam od ciebie.
Chodź, już wszystko wziąłem. No jest zielony idzie!
No właśnie, niech cię pożrę tam.
Ej, zabił mnie.
Serio?
Nie, chodź tu.
Uciekam od ciebie. Jestem w łazience.
Widzicie, jaki on jest widzowy, jaki on jest zrąbany.
No, jestem królem.
Król por...
<laughs> Myślę, że odcinek z Robloxa może się wybić, bo dużo osób, dużo znać paczki. Kto pytał? Ej, bo tu jest zielony.
Alany. Zielone, zielone, robię sobie zielone. Zielony jesteś, ty sam jesteś zielony.
Ej, bo on kurna ługi bugi. On ługi bugi na środku robi. Co ja mam zrobić, żeby on poszedł? Jest ślepy, przejdę koło niego. O, na S się.
Gdzie ty jesteś, Alanek?
<laughs> Nie wiem, w jakiejś kopalni.
<laughs>
Dobra, uciekam. Przeszedłem koło niego na luzie. O, o. Ej, bo idzie gdzieś tam jakby co. Zielony.
Green.
Kurde bele. Gdzie ja jestem? Co to jest za garnek? Tu... Tu nic nie ma. Znajdź paszki. No kto pytał?
O shit, blue tu idzie.
Oj.
Są dwie paczki, a tu blue krąży. Blue pita. To jest jakiego parkura walnął. Wyjazd stąd znaczy.
Jezus, jak ten film będzie najdłuższy na kanale, on będzie pół godziny trwać.
No to rób cięcia.
Aaaa!
Goni mnie! Uciekam.
A już dałem paczki, widzicie widzowie, jeszcze tylko...
Ty jakoś dużo masz.
Ile jest 15 minus 9?
6.
<laughs> Good morning.
<laughs> O, jeszcze dwie. <laughs> Zarąbista jest ta gra.
Tak, <laughs> to taki zielony się spitala.
A byłeś tam na samym... O. <laughs> Dupę! <laughs> O właśnie! Nie, czekaj. Gdzie się szło na sam dół? Tu chyba? Nie. Tutaj?
Zielony waląc kulturę.
Nie. Z buta wjeżdżam. Poziom A. Co? Zielony tam był?
Zielony.
<laughs> Czekaj. Dobra, jedna. Tu co to jest? Aha. Tu też są jakieś, nie wiem. Chodź. Piękny świat. Przemierzam pomaleńku. Dobra.
Ty weź popatrz na zielonego. Chodź tu na chwilę.
Czekaj.
Ty idzie do ciebie! Idzie! Ty idzie za tobą! Zielony za tobą polas.
<laughs> On może wejść po drabinie?
Że ci wyruch. Tak. Się spitoli tam do ciebie. O shit, się
Bez kitu wchodzi po drabinie! Tutaj! Dobra. Odejdź, szatanie. Dobra. Jolo, dobra.
Tak spitole do niego.
Poszedł. No i gdzie są dwie Dobra, widzowie, taktyczne cięcie. Nie chcę, żeby ten film trwał pół godziny. Dobra, o kurde, akurat biegam na niego. Mamy dwie ostatnie paczki. Ja mam jedną i Noxy ma jedną.
O shit, zielony!
Ja nie wiem, jak tam się idzie, a mi niebieski goni.
Prześlizgnąłem się koło zielonego. Dobra, mamy jedną paczuszkę.
Fu. Fu. Idę do ciebie już.
Tu zielony Parkinsa wali.
Nie śmiej się z ludzi, którzy mają Parkinsona.
Gdzie taka Parkinsona?
Biegnę do ciebie.
Niebieski i zielony mnie gonią.
<laughs> Dobra, daję jedzonko. Chodź tu.
Ja jestem tu ostatni. Chodź tu do mnie.
O, zielony, niebieski.
<laughs> Niebieski, niebieski.
Jezu, szybciej. Gdzie ty jesteś? O! <laughs> Piękny świat.
Niezły ten Rainbow Friends.
Nie.
Co? A, teraz będzie ten taki różowy, znaczy pomarańczowy.
O.
Ale karma dla ptaków.
To niespodzianka, pomarańczowy opuścił jaskinię! Może poczuł jedzenie?
Niam, niam.
<laughs> Gotrux. Podobne te nasze skiny.
No ciekawe czemu. Ej, patrz, patrz.
A skąd masz takie pudełko?
<laughs>
Ale powiedz skąd.
Z Bobuksów.
Naprawdę? Wydałeś bobuksy na pudło?
Tak.
O.
Bobuks.
<laughs> Bobuks. Tak chodzi takie pudełko, mówi Bobuks.
Taki dzieciak, taki.
Dziś jest ostatnia noc.
Tak? To jest ostatnia? A tu z latarkami chyba teraz, nie?
Kiedy naprawisz moją maszynę, pokażę ci, dlaczego naprawdę tu jesteś.
Oj. Ej, stópki.
I teraz będzie ten, uważaj na wenty. To będzie ten fioletowy. Dlaczego otwory wentylacyjne zaczęły przeciekać? I don't know.
O.
Ty, bezpieczniki.
Ty idź prawo, ja lewo.
Kurna, zielony tu jest. O, bezpiecznik.
O, ile bezpieczników.
Ile trwa w ogóle ten film?
Już ma 16 minut. Trudno. O, o.
Zielone. Czyli znowu tu jest zielony.
A!
Zielony, spitalaj. O kurde, macki tu były.
Dobra. Dobra, czekaj. Mnie goni. Niebieski. Schowałem się w dziurce. Pal gumę.
Dziureczka.
O, o!
O.
Goni mnie! Goni mnie. Jestem w pupce. Dobra, karton taktyczny. Dobra, nie widzi mnie, nie widzi mnie. Nie ma opcji.
Mam dwa.
Pal gumę. Dobra.
Pal gumę śmieć.
Dobra, poszedł.
Kolejny.
Jezu.
Koło bezpieczników jest zielony, ale on to.
Z buta wjeżdżam. Jednym strzałem wyłamuję zamek. O, kolejny bezpiecznik.
Czekenchi. Czekenchi. Hadawi nine.
Ja mam 6 już. O!
O, to ty! Się zesrałem.
<laughs> Z buta wjeżdżam.
Tu niebieski. Ja mam dwa.
Byłeś na samym dole?
Nie. Dopiero tu idę.
O, siódmy.
O, bezpieczniki. Ja mam jeszcze dwa. Ale to ja mam raz... Luk!
Wygląda na to, że ktoś
Wygląda na to, że ktoś zapomniał nakarmić pomarańcze.
Oj, oj. Ej, zielony idzie.
A, ona teraz będzie cię...
O, wyjście. 7 mam, a ty ile masz teraz?
2.
Co to robi?
Pokazuje nam ślad. Tu będzie na pewno... Tu jest ten pomarańczowy.
Ej, pomarańczowy! <laughs> Kurde. Uciekaj! Gdzie jest teatr? Ło, jak zadupca! <laughs> Bije mnie!
O shit! Shit!
<laughs> Szybko! O! Zabił mnie! Umarłeś! I co teraz?
Pitoli mnie.
Ej, co teraz? Ja umarłem.
Nic.
O nie!
Pana to. O shit! O! O nie! O nie, no też umarłem.
No i co teraz?
Koniec gry, od nowa. Odrodzenie 30 kryształków.
Dobra, do lobby. Dobra, widzowie, widzimy się na tym samym... Oj. Widzowie, widzimy się na tym samym miejscu, w którym skończyliśmy. Dobra, widzowie, to jest już nie wiem, która próba, ale oddaję światełka.
Czwarta.
Uff, tak.
I wygraliśmy, a Noxy umarł przez macki.
No, macki go wciągnęły.
Pępek Alanka. A, i teraz musisz jeszcze raz naprawić.
Aha, no to fajnie. <laughs> Nie wiedziałem o tym. Tak, malutko podejść było, tak, wcale nie kupiłem dwóch kartonów. I wcale jeszcze mi nie zostało 240 monetek. Nie, totalnie, jedno podejście było. O Boże, ty, ja nie wiem, co teraz będę musiał robić.
No, a Noxiego już nie ma, żeby ci pomóc.
No właśnie. Dobrze, że to...
Ale neonek.
Dobra, nie masz.
Neon <laughs> chciał wziąć.
A, i widzowie, okazało się, że odcinek z Arka jednak ma dobrą jakość. W sensie ma złą, ale ma lepszą teraz. Bo YouTube poszperał coś, coś, coś. Najprawdopodobniej się jeszcze nie zweryfikowała ta HD, bo mi się nie wyświetlało na YouTube Studio, ale już jest git.
Tak.
Tak.
Tak. A co mały alien będzie na specjał?
Nie wiem. Jeszcze widzowie nie mogą wiedzieć, to jest tajemnica.
No właśnie.
Na razie. My wiemy, najprawdopodobniej. Jeszcze musimy się zastanowić.
Musisz zebrać baterię.
Jezus, 9 baterii.
Weź tam latarkę i świeć sobie.
O, włączyć...
Przed tobą jest jedna.
Ej, coś kliknąłem. Czekaj. Dobra, tak jest lepiej chyba.
Widzicie widzowie, jaki on tu drugą. Ty macki.
Gdzie macki? Weź mnie nie strz.
<laughs> W dupie.
Właśnie.
Ty, bo jeszcze, a pamiętaj, że pomarańczowy musi mieć jeść.
O nie, no właśnie.
Bo on ci zaraz...
Wciągnie mnie pępkiem.
A jest cięcie, czy jest odcinek?
Odcinek, odcinek. Dobra, czekaj, gdzie to się do niego szło? A tędy chyba. Pyk, pyk, pyk.
A ja, widzowie, umarłem przez bardzo głupi błąd. Gdyby nie to, to bym już dawno zamknął.
Maski go wciągnęły.
A milion kleknie.
No pal gumę stamtąd. No idź! No nie tu! No nie tu. <laughs> To nieźle.
Zielony, niebieski.
Dobra, czekaj, pomarańczowy.
A, bo jest ciemno, on ci nie widzi.
Pyk. Dozornik.
A, to jeszcze z tamtej nocy mu dałem chrupeczki, co zostały.
O! Patrzył się na mnie.
Taki niebieski, takie elo.
Się wjeżdża.
W terrarium, w teatrze będzie. W teatrze będzie bateria jeszcze jedna.
O.
W teatrze.
Dobra, nieważne widzowie, bo taktyczne cięcie, nieważne.
No bo w teatrze mówię, że będzie bateria.
O.
O, i niebieski.
Czekaj, bo nawet nie wiem, czy...
Niebieski cię goni!
Dobra, się wjeżdża.
Nie, to jest ślepy spółek!
Dobra, może tu będzie, nie ma.
No, czy to przeżywa. Ile masz już baterii? Ślepy zielony.
O nie. Coś czuję, że tu ktoś idzie. O nie, żeby macek nie...
Niebieski.
Proszę przejść, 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 dobra.
Niebieski jest bardzo.
Tu będzie bateria. Pa! Widziałem.
To ci tak macki wessają nagle.
Pyk.
Ile masz już bateryjek?
6.
6. 7. O, jest tam na snopie siana.
Wiem, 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 wiem.
Idź, idź, idź.
Pal gumę, pal gumę.
7. Klimatyki. Macki tu są.
O! Ale chyba tędy mogę, tak o. O. O nie!
Pali się! Tu jest
Mam wszystko. Najgorzej, bo teraz pulpet ten biega. Nie, no nie mów. Przecież dałem mu żreć. Macki. Może...
Idź tymi śladami, śladami idź.
Wiem, wiem, idę. Tylko chodzi o to, że gdzieś jest pomarańczowy. Dobra, speedrun. Proszę. Proszę. Jest! Jest!
Jest.
Powiedz, że nie będzie kolejnej nocy, proszę.
Będzie. Nie będzie.
Nie, nie, nie może być. Nie mów, że nie wiem, jeszcze trzeba uciec. Wygląda na to, że wracamy do...
<laughs>
Dzięki, że włączyłeś zasilanie.
Teraz znowu
W nagrodę pozwolę... Jest! I będzie ale. Na stówę będzie bat. No właśnie. Ale najpierw urządzę ci imprezę
z niebieskim.
Co to jest?
<laughs> Twój
Upewnij się, że wszyscy wykupiliście bilety na imprezę. Tak, no kupiłem fest, no 300 robuxów wydałem.
Takie nagle zakończenie z 10 robuxów. After party.
Powiem.
Tak, a później powie, że trzeba znowu prąd naprawić, albo starego obudzić.
Nie, no będzie coś jeszcze. Czekaj, co czas mi ktoś na Discordzie pisze.
Mhm.
Ja pierdzielę.
Alan.
Co?
<laughs> Kolejna runda.
Wie. Chowam się w kartoniku. Say you must <laughs> No nie. Cieszę się, że przyszedłeś. A ja nie. Przygotuj się na pyszne ciasto na pożegnanie. Co to jest? Kiedy wszyscy tęsknią, to otworzy się wyjście i możecie iść do domu.
Nie balonu.
Baw się dobrze.
Nie zniszcz balonu. Przechodź pomiędzy balonami. Przejdź przez te klocki. Przejdź. Wtedy tam, gdzie te balony. Już nie możesz ich zniszczyć.
Jak?
Skocz.
Nie mogę. Przecież nie można w tej grze skakać. Ej, ja nic nie zrobiłem. Jak to przejść?
No i niebieski już się obudził.
O!
Pękną. O, jak to zrobiłem?
Ty pękniesz.
<laughs> Bum.
<laughs> No dawaj kawałek ciasta. Dobra. No ej, no co jest?
Balon pękł.
Aha, fajnie.
Musisz go obejść. Uciekaj.
Się wjeżdża. Gdzie teraz? Gdzie teraz? Gdzie teraz?
Klocuszki, za klocuszki. Buduj wieżę, skacz po klocuszkach. Klocuszki, masz deskę nad sobą.
Ale fajnie, ale nie da się przy... A.
Skacz, on otworzy te drzwi, skacz.
Kurde. Jezu. W którą... O kurde.
Prawo.
Ej, co jak on będzie mnie gonił jak Huggy Wuggy?
Lewo, prawo. Ty, Poppy Playtime mi się przypomniało.
Czekaj, ja właśnie muszę zobaczyć.
Czekaj, on cię tu spierdzieli.
Ej! Dobra.
Uciekaj.
<gasps> Ty nie gadasz, że jeszcze pole... Ej, no i co teraz?
Teraz będzie cutscene.
O!
<laughs> Zgniótł się.
No właśnie, pal gumę. Czy wygrałem? Wygrałem? Halo, halo? You survived! Oprócz Noxego, Noxy tam nie żyje. Noxego tam pożera pomarańczowy.
<laughs> Rucha mnie.
Co?
<laughs> Piękna gra. A wy widzowie nie zapomnijcie nas wesprzeć.
Co?
O, zielony...
Co to?
Znaczy czerwony. <laughs> To ja. <laughs> Po transformacji.
<laughs>
<laughs> Jakie oczy?
No nie, coś, jak to sprawi się?
Ona te oczy.
No widzę, no widać, że to ty. Po proszkach.
<laughs> Takie oczy urosły.
<laughs> Po kresce. Powrót do lobby, oczywiście.
Co?
Gra w finale, koniec odrodzenia.
Żonę przez Roy Stell oraz Churchilla?
Churchill. Dobra, widzowie. O, aha, nie, bo... O, dobra.
Dzisiaj widzowie z wami słuchajcie, żegnamy.
Czekać. My się żegnamy. To już jest koniec tego odcinka.
Dziękujemy wam za piękny udział w naszym odcinku.
Zostawcie lajka, suba, komentarz.
Właśnie. Subskrypcję, jakiś miły komentarz.
<laughs> Co jest?
I że Noxy zjarany ma takie wielkie oczy.
Jaki bydlak? Patrz.
Jaki bydlak.
Dobra, nieważne. Oglądnijcie sobie wcześniejsze odcinki z Arka, z The Forest, Cesa. I co?
The Forest.
Żegnamy się. Pa, pa.
Bye bye!
Nara.